Zuzu, co się stało?
Będę mówić N-wordy.
Bo jak te krzaki mają tak z dwa i pół metra i trzeba do tych wyższych też tam coś pozrywać, to
Dobra. Ja też.
Seks.
skakałem, żeby je chwycić te ze środka, bo to jest ogólnie jakby w sumie to jest jeden krzak, tylko taki duży.
Stosunek. Czemu to są rzeczy już?
To mój save.
Skakałem i mi gałąź przecięła bok, mam, mam tak przecięte.
A, dobra.
Krew trochę leci, ale
Ty, a mody do Lethal Company są normalnie na Steam Workshopie, czy jak?
Nie.
Nie.
Kurde.
Wszystko jest dobrze, tak?
Musisz... E,
Żyjesz.
tak, wszystko dobrze.
e,
Dobrze, to się bardzo cieszę.
taki, taką aplikację pobrać musisz.
Rozumiem.
E, dobra, więc...
Jezu, ci ludzie na serwerze są.
No też nie.
Widownia, widownia, proszę, żebyście rozmawiali.
Nie ma tak łatwo. <laughs>
Ciężko rozmawiać. Zaczynam szukać sobie referencji, poczekaj, stresuję się.
Wiecie, gdzie tutaj jest?
Co?
Wiecie, gdzie tutaj jest ten?
Szukam referencji.
Chyba w tamtą stronę.
E, tak, bardzo
Nie jest tamta?
No.
dobrze, brawo.
To...
Sprawdzam, czy wy wiecie.
Ja to czy ty wiesz.
Mówiliście, że wy nie umiecie.
Ja, ja nie wiem. Ja lecę gdzieś.
A ja umiem swoją mamę.
Ciekawy.
Hejka.
Poczekajcie, guys.
Hej, to on!
Wait for me. Wait for me, guys.
To on! A tam do mnie się idzie chyba.
Wait for...
To on!
To ja.
Ty!
To ja.
To gay sex.
Ojej!
Ja on chyba jak ten fire exitem.
To może on umarł. Albo już szedł. <gasps> Dawaj mi to! Dawaj mi to! Grabki zna... Nie, co to jest? Szczota!
To jest szota.
Nie. Myślę, że grabki te, wiesz, takie... Takie dla dzieci. Co mi się leści do cholery jasnej?
Nie wiem.
Co to?
<laughs> Jak się tego zesrałem?
Oj, C B D!
Jak ja się poskoczyłem, jak któryś z nich ma szepnął krzesło.
A! Jezus Maria!
No to nic nie ma.
Klucz!
Może.
A nie, to nie klucz.
O. Dobra, idę do góry.
Klucz francuski?
A, <laughs> to jest po...
Jest tu coś?
Nic tu nie ma?
Nic tu nie ma.
Okej.
Prawie spadłem do dziury.
Ej, bo tu jest ciemno. I tam było jego...
A to była jego matka.
<laughs>
Bo wszystko było.
Nic tu nie ma.
Ściana. Na dole jest...
Okej, chodźcie.
Rondo jest na dole.
Co?
No rondo.
Na zdrowie.
Wie.
Na zdrowie, nie słyszy nas.
Chyba zagląda streama, ale wątpię, nie?
O kur... Uwaga na kolce na górze. Uwaga na, na suficie kolce.
Kurde, ja nie wiem, gdzie jesteście.
Co ty masz kolce?
Where?
Uwaga na kolce.
O, dobra, widzę.
Tutaj po twojej, po twojej prawej. Tutaj.
O tu, no.
Ho?
Uwaga na kolce.
Nic nie ma.
Czy tu serio nic nie ma? Kurde.
Na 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 na, ma świat. Da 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 da, ma świat.
Boję się was.
Tu są kolce, nie? Uważaj!
O kurwa, zapomniałem.
Okej. Ma ktoś? Nie, nie ma niczego.
Przy dobrych wiatrach Krita mi nie wybuchnie.
Tinky Winky.
Będzie dobrze.
Kabum!
Dipsy, la la, pa.
La la.
O.
O, co to?
No, no, gdzie jesteście?
G. O, cześć.
Gdzie wy jesteście? Halo? Chodźcie tu.
Tele tu.
Uciekamy od niego.
Chodźcie, za tobą, za tobą, za tobą. Za mną, za mną też.
Czemu się ambient zmienił?
Ja nie, nic się nie zmieniło.
No bo tam rura była. Co tam masz?
A ja wy wiecie, gdzie jest wyjście, bo ja tak trochę średnio.
O, bierzcie, zajebiście.
<gasps> Jajo!
Chodź.
Co ono robi? Nic.
E, to rzuć.
Rzuć.
<laughs>
Ej, wiesz co, wiesz co, wiesz co, ej, ej, chodź tu.
Co we mnie? Moje zdrowie!
Dobra, idziemy odnieść to. Tutaj chyba gdzieś jest fire exit. Nie, nie tu.
No nie.
Nie no.
I całą drogę? Mamy butelki.
Pamiętacie, którędy?
Nie.
Czekaj.
Pewno tędy.
Mm. Na pewno tam?
Za. Tamten przyszedł chyba.
Panowie, to są otwarte drzwi.
Jo. Tędy.
Tu jest światło.
No.
Eee.
Tutaj byliśmy.
Zataczamy kółko, nie wiem już czy wiecie.
Ej, to tam. To jednak tutaj będzie.
A nie, tam się, tam się świeci czerwone światło?
Tutaj.
Gdzie wy jesteście?
Już idę.
No, co...
Już idę, idę, idę.
Co to tak stąp, stąp?
W tą stronę.
Nie wiem, może, to, może, to może być
Co tak stąp, stąp?
Nie, nie,
stalker.
Kto?
nie.
No potwór, no.
Jaki? Ja...
Ten, jak... Ten co się...
Yy, kolce tutaj, kolce, kolce, uważaj, kolce.
O kurde.
To nie? No. <laughs> To tutaj, tędy będzie.
Ja tak mówię, co się tam świeci, nie?
To teraz w prawo, tak, tutaj.
No. Tu.
O dobrze.
No i pięknie.
O Jezu, mnie.
Bardzo. Będzie dobrze.
No. Mamy butelki, mamy butelki. Jest sukces.
No, zarąbiście.
Mamy piwo.
Wy, a wy też macie coś?
Piwo! Piwo!
Piwo, piwo, piwo. Dobra, to wracamy.
Najważniejsze.
Okej.
Dobra. Najważniejszy item.
Zamknij.
Nie no tak.
Nie wiesz co? To czekaj.
Nie. Zostaw mnie.
On mnie goni!
Mało to... Mamo, to nawet nie basen.
On mnie goni! Co jest?
Myślałem, bo on mnie goni z znakiem. Albo się po prostu zabił, zabić. Jedno z dwóch. To nie mogę.
Guys, przykro mi, wypierdzielam.
Idzie. Idzie.
Dobra, ile mamy? dwa czterdzieści.
Sporo.
Mamy już, mamy już o wiele ponad kwotę, więc y, można spadać.
I jeszcze tutaj ma trąbkę.
Dobra.
No to Esa. To Ela.
Czyli teraz można być goofy ja.
Głupia.
Nie, czekaj, czekaj, nie, czekaj, czekaj, bo to teraz lecimy chyba na ten, na kompa.
No, <laughs> kamień był tutaj.
Tak, na company.
Tak. No teraz idziemy naszą wypłatę dostać.
Tak. Lazy is most profitable.
Ja jestem paranoid?
<laughs> Most, most injuries.
Ja nie jestem.
Ciekawe dlaczego.
Więc myślałem, że go zabiłeś i po prostu dzban. Znaczy dzban, kurde, dzban.
Nie, szatanie, nie dostaniesz
Nie.
Report to the company building immediately to sell your scrap metal and other goods.
mojej dupy, szatanie.
You have zero days left to meet the profit quota.
Dobra, dobra, przestań tym.
You can use the terminal to route the autopilot to the company building.
Ty, ja mam jeszcze szczotę.
Mam piwo. Mam piwo.
Dobra, lądujemy.
Dobra. Bajla Ela.
No i bailando. E, jakby co, nie, nie wrzucajcie tam wszystkiego, tylko tak, żeby wypełnić kwotę, czyli, sto, czyli żeby było sto czterdzieści.
sto trzydzieści, no.
Dobra.
czterdzieści.
No to on, on wszystko wkłada.
Czy trzydzieści. A to trzydzieści faktycznie.
No on wszystko wkłada swoje. On wszystko swoje, potem ja dam butelki. Potem zobaczymy.
Ja dam trzy itemy.
Zobaczymy, ile to będzie. No to nie.
O, ja sobie butelki dam.
To czek.
Bo ja chcę zachować to.
Dawaj butlę. Jeszcze trochę, jeszcze coś. E, czekaj.
Ja mam. E, śrubę mam.
O, zajebiście, idealnie. Zajeb idealnie.
Perfekto.
Zadzwoniliście?
Też tak myślę. Też mi się...
Już ja wróciłam do monitora na chwilę.
O Helna! O Helna!
E, musicie zadzwonić dzwoneczkiem. Jebnęło mnie. E,
O Helna!
E.
On mnie goni!
zadzwonić dzwoneczkiem, żeby to przyjęło. A ja podszedłem, jak akurat wychodził.
On mnie goni.
Fuck.
On mnie goni.
Bajla E. Żremy.
Aaaa! <laughs> Co tam wie?
No, a jak wam mija dzień? To, to, to fajnie, Mel. Mel jest locked in, ona w kącie siedzi.
Kurde, zdąży.
On...
Nie. Chyba nie, go tam do środka,
Ej, on...
Tepnie go.
no tak. No, zapomniałem o tym.
<laughs> No to iść,
Dobra, widzę.
To, to on! To on!
To on. Dobra, Dobra, wiecie co panowie?